Witajcie w dzisiejszym filmie. Tak jak obiecałem, będzie to film na temat tego lasera. Bardzo Was to ciekawiło. Będzie tak samo informacja, co zrobiłem, aby tego urobku jeszcze więcej trafiało do odciągu, a nie tutaj koło maszyny. I tak samo nowość, na jaką trafiłem na internecie, jest to końcówka do króćca maszyny. W tym przypadku jest to w tej pile. Bardzo mi się ta rzecz spodobała i Wam pokażę. Także zapraszam na film. Zaczniemy od tego, co tutaj przerobiłem, żeby zwiększyć ciąg, odprowadzenie tego urobku do odciągu, żeby jak najmniej tego syfu zostawało tutaj dookoła piły formatowej. Tak więc możecie zobaczyć, że tej rury Spiro jest już ograniczona, ograniczona długość. Tą rurę skróciłem, dołożone zostały tutaj te rury stalowe, bo jak się okazuje, tej rury Spiro im jest jej mniej, tym lepiej. Jest mniej zawirowań, mniejsza strata ciągu, więc jest tutaj tej rury znacznie mniej. I to spowodowało, że zwiększył się ciąg odprowadzenia tego urobku poprzez dolny ten kruciec, jak również, co mnie mile zaskoczyło, poprzez górną osłonę tarczy. I tutaj pokażę Wam, jaka jest tego moc. Tutaj mam taki kawałek dębiny, ma gdzieś osiemdziesiąt centymetrów, grubość to trzy centymetry. Wezmę na bok tą osłonę, tak żebyście dobrze widzieli. Włączę piłę i sami zobaczycie, jak zostanie to przyciągnięte.
Taka mała zmiana, a cieszy. No i, i powiem Wam, że e, dużo się zmieniło, jeśli chodzi o komfort pracy, dlatego że, tak jak wcześniej powiedziałem, przy obrzynaniu tej tarcicy mniej wyrzuca tego urobku do tyłu, a więcej wchodzi do tego odciągu. Kolejną rzeczą, nowością, przynajmniej dla mnie, jaką zastosowałem tutaj do tej maszyny, jest założenie takiej końcówki na kruciec. Zaraz Wam zbliżę, która ułatwia demontaż tej rury Spiro od maszyny, tak żeby można było wyczyścić. Już Wam to przybliżam i omówimy sobie. Zwróćcie uwagę, że rura teraz jest wpięta. No i sobie wypinamy. Tu są takie dwa identy-, dwie identyczne końcówki. Jedna jest, jak widzicie, tutaj przy tej rurze Spiro, a druga jest założona na kruciec od maszyny. Są do wyrówniane, do wyrówniarek, są do pił formatowych, do frezarek i tak dalej. To jest nieważne do jakiej maszyny. Ważna jest średnica i są różne te średnice. Tutaj mamy takie blaszki, to są magnesy i tam są również przy tamtym, przy tamtej części magnesy i zwróćcie uwagę, że ja tylko wezmę i dołożę i mamy wpięte. Nie trzeba tam wchodzić, aby wyczyścić z tej rury Spiro czy z króćca, ściągać tej rury Spiro. Wystarczy to ściągnąć, wyczepać z tej rury i założyć na nowo i już siedzi. Wcześniej musiałem tą rurę Spiro ściągać z tego króćca. Efekt był taki, że ten króciec został uszkodzony, w jednym miejscu on pękł i dlatego długo zastanawiałem się, co tutaj zrobić, żeby sobie ułatwić to, tą konserwację, to czyszczenie tego, tego przewodu. Z drugiej strony Mam zrobione tutaj w ten sposób, że mogę wyciągnąć z tej redukcji, która tutaj jest, drugą końcówkę. Zauważcie, że tutaj ona ma uszczelkę i wystarczy, że sobie wsunę i to połączenie również jest szczelne. Chodzi o to, żeby cała instalacja odciągowa była szczelna, żeby nigdzie nie było straty, jeśli chodzi o odciąg, odprowadzenie urobku. Ostatnim elementem zmiany na tej maszynie jest ten laser. Laser kupiłem chyba za sto trzydzieści złotych na Kupuj jak Milioner albo na Ali, ten drugi portal. Jest to chiński laser. Dam Wam link w opisie do tego filmu, tak żebyście mogli sobie kupić taki czy podobny. Już Wam pokazuję, jak on został podłączony. Miałem plan inaczej go podłączyć, ale okazało się, że nie mam jak się wpiąć do maszyny, tak żeby po włączeniu maszyny wiązka tego lasera się zaświeciła. Rozwiązanie było inne, tak żeby włącz-, włącznik sobie zorganizować tutaj i do gniazdka się wpiąć, żeby było zasilanie do tego lasera. Jest on na zasilacz. Zasilacz jest tutaj z tyłu. Do czego on służy i po co on został założony? Słuchajcie, robimy długie stoły, długie elementy i służy on tylko i wyłącznie po to, żeby pomóc przy rozkroju tarcicy. Jeśli mamy długi element, stół formatowy jest na tyle długi, żeby ułatwić sobie ten rozkrój. Dlatego, że widzimy wtedy w linii, jak mamy ułożony ten materiał przygotowany do rozkroju i wiązka na tyle jest od tego lasera mocna, że możemy sobie ten materiał ułożyć względem blatu. Zaraz Wam pokażę, jak on jest tutaj przytwierdzony. Zrobię Wam zbliżenie. I jak możecie zobaczyć, tutaj jest laser, statyw, zwykłe gniazdko, gdzie jest wpięty zasilacz i włącznik i wyłącznik tego lasera. Myślałem, że zamocowanie tego lasera w tym miejscu to będzie błąd, dlatego że górna osłona tej piły, ona ma tutaj, słuchajcie, luzy, ale nie ma to większego znaczenia, dlatego że ten laser służy tylko i wyłącznie do wstępnego rozkroju tej tarcicy. Więc nawet gdyby ten laser gdzieś się przestawił o kilka milimetrów, to nie jest do precyzyjnej, precyzyjnej pracy, to ma tylko i wyłącznie służyć do tego, aby rozkroić tą tarcicę równo, ale jednocześnie pozbyć się takich miejsc, gdzie jak jest krzywa ta tarcica, których nie chcemy do dalszej obróbki. I Wam pokazuję w tym momencie, o co chodzi. Wyobraźcie sobie, że ta deska ma trzy metry. Przykładając sobie tutaj, widzimy od razu linię cięcia i od razu możemy ten materiał sobie ustawić w ten sposób, żeby tego cięcia nie powtarzać, dlatego że obrabiając tego materiału znaczną ilość, każde jeżdżenie z tym materiałem, przestawianie się z tym materiałem, kilkukrotne cięcie, no powoduje to, że musimy to dźwigać, męczyć się, a tak samo chodzi o czas. Więc ustawiając sobie ten materiał w taki sposób, nie muszę wracać kilkukrotnie do rozkroju tej tarcicy. No to słuchawki na uszy i pokażę Wam. Tak więc zrobię Wam teraz na sam koniec zbliżenie, jak to tam jest zamontowane, jak jest przykręcony ten statyw.
Jeśli chodzi o przeróbki w tej pile, czy udoskonalenia, to jest to tyle. Link co do króćca, tej końcówki na kruciec będzie w opisie. To samo jeśli chodzi o laser, tak samo znajdzie się link do tego akurat lasera. Jeśli będziecie chcieli założyć sobie jakiś inny albo znajdziecie jakieś inne, inne lepsze rozwiązanie, bo tak jak mówiłem, nie byłem pewien co do umiejscowienia tego lasera, ale postanowiłem, że, że tam go założę. Myślałem jeszcze o suficie, ale zdaję to egzamin. Jeśli się podobało albo nie podobało, to łapa w górę. Liczę na subskrypcję, liczę na wasze komentarze, zaangażowanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!